Rozgość się w przestrzeni Nawi. Dzisiaj sprawdzimy, co nowego idzie do Ciebie jesienią. Zapraszam do słuchania. Co nowego idzie do Skorpiona jesienią? Zaczynamy rydwanem. Z otoczenia przychodzi silna energia ruchu i determinacji. Jesienią inni będą działać zdecydowanie, z planem, z chęcią osiągnięcia celu. W otoczeniu Skorpiona mogą pojawić się osoby, które są w drodze, fizycznie, ale też metaforycznie. To nie będzie otoczenie bierne, to ludzie, którzy wiedzą, czego chcą i idą w tym kierunku. Skorpion może czuć, że świat wokół niego przyspiesza i że inni są bardziej zdeterminowani niż zwykle. Z drugiej strony pojawia się energia ciszy i tajemnicy. Jesienią otoczenie Skorpiona może nie mówić wszystkiego wprost. Ktoś zachowa sekrety, ktoś będzie w sobie trzymał wiedzę, nie pokazując jej otwarcie. Kapłanka pokazuje też osoby duchowe, intuicyjne, głębokie, ale także takie, które milczą i obserwują zamiast od razu działać. To może oznaczać, że z zewnątrz Skorpion spotka ludzi, którzy będą go inspirować swoją mądrością, ale też takich, którzy nie powiedzą wszystkiego i pozostawią go w niepewności. Dziewiątka buław to ostrożność. Jesienią inni mogą być zmęczeni wcześniejszymi walkami, ostrożni, pełni rezerwy. To osoby, które bronią swojego terytorium, które patrzą podejrzliwie, czy aby nie grozi im kolejna runda zmagań. To oznacza, że w otoczeniu będą wyczuwalne atmosfery nieufności, inni będą chronić siebie i nie wpuszczać łatwo do swojego świata. Skorpion zetknie się więc z energią ludzi, którzy mają swoje granice i niełatwo je przekraczają. As kielichów sugeruje, że z otoczenia przychodzi nowa emocja, nowa więź, otwartość serca. As kielichów to propozycja od innych. Ktoś może przyjść do Skorpiona z uczuciem, zaproszeniem do relacji, z gestem sympatii czy współpracy na głębokim poziomie. To energia odświeżająca, miękka i pozytywna. Pokazuje, że jesienią w otoczeniu pojawi się możliwość doświadczenia czegoś szczerego i pełnego emocji, nawet jeśli inni wciąż trzymają swoje mury. Czwórka mieczy mówi, że będzie też spokój i wycofanie. Część osób w świecie Skorpiona jesienią będzie bierna, odpoczywająca, skupiona na własnej regeneracji. To nie są osoby, które będą mocno działać, raczej takie, które wstrzymają ruch, odkładają decyzje, wolą poczekać. Może to powodować kontrast. Jedni pędzą, a inni się wyciszają. Skorpion zobaczy więc różne rytmy w otoczeniu i będzie musiał się w tym odnaleźć. Radą jest świat. To karta, która mówi: zamknij to, co dobiega końca i przyjmij pełnię doświadczeń, które przychodzą. Otoczenie jesienią pokaże wiele kontrastów. Szybki ruch, ciszę i sekrety, ostrożność i zmęczenie, otwarte serce, a także bierny odpoczynek. Skorpion może poczuć, że jest w centrum wielu różnych historii naraz. Świat podpowiada, by spojrzeć szerzej, zobaczyć, że to część większego cyklu i że pewne rozdziały warto zamknąć, żeby móc iść do następnych. To karta integracji, łączenia wszystkiego, co przychodzi, w większą całość.
Jesienią Skorpion od otoczenia dostanie dynamicznych ludzi, którzy idą po swoje, osoby tajemnicze, ciche i pełne intuicji i sekretów, energię ostrożności i bronienia granic, nową emocję, propozycję więzi czy bliskości, a także ludzi, którzy się wycofują i odpoczywają. Rada to zaakceptować wszystkie te wpływy jako część większego procesu, domknąć stare cykle i być gotowym na to, by wejść w nowe. Dziękuję za Twoją obecność. Jeśli chcesz wracać po więcej, zostaw suba, lajka lub komentarz. To dla mnie znak, że warto nagrywać dalej. Niech Ci się darzy.